Otrzymaliśmy w tym zadaniu następujący wzór funkcji f. Od razu określimy dziedzinę tej funkcji. Dziedziną funkcji f są wszystkie liczby rzeczywiste. Dlaczego? Ponieważ jeśli weźmiemy dowolną liczbę z tego zbioru, to każde działanie będzie wykonalne. Możemy tutaj podstawiać pierwiastki, ułamki, liczby niewymierne, wymierne i tak dalej, i tak dalej. I zawsze otrzymamy jakiś wynik. Nic tutaj nas, że tak powiem, nie zaskoczy. Natomiast tą funkcję będziemy teraz przekształcali względem osi y. Jaki to ma wpływ na wzór funkcji f? Otóż jeśli przekształcamy funkcję f względem osi y, to wszystko odbywa się według takiego wzoru. G od x to jest ta funkcja, która ma nam wyjść, to się równa f od minus x. Czyli my przed argument funkcji f musimy dopisać minus i w ten sposób otrzymamy wzór funkcji g. No to spróbujmy. Wstawiam do tego wzoru przed x minus i otrzymuję takie wyrażenie. Teraz je tylko muszę troszeczkę uprościć i już mamy gotowy wzór funkcji g od x. G od x to się równa minus 5x minus 4. Jak widzimy, dziedzina tej funkcji nie zmieni się, ona będzie dokładnie taka sama jak dziedzina funkcji g, bo tutaj również możemy wykonać dowolne działanie, wybierając dowolną liczbę spośród liczb rzeczywistych.